Sztuczna inteligencja jest przerażająca. To, co może ona zrobić i co w przyszłości będziemy mogli osiągnąć przez sztuczną inteligencję, przyprawia mnie o ciarki. Ale ze sztuczną inteligencją przychodzą nowe możliwości dla nas. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak używać czatu GPT do nauki angielskiego. Cześć! Ja jestem Emilia i zapraszam Was do nowego odcinka na moim kanale EL Language Studio. Dzisiaj będziemy eksplorować nowe możliwości, które daje nam sztuczna inteligencja i jak możemy właśnie ją zaangażować do uczenia się angielskiego. Ja używam ich. Używam wielu z tych pomysłów, o których Wam dzisiaj będę mówić i jestem naprawdę w szoku, jak ja się uczyłam angielskiego 10 lat temu i byłam na tam jakichś podstawowych poziomach. Ja miałam książkę, ja miałam ewentualnie Google'a, który jeszcze tam, wiecie, nie był aż tak zaawansowany. Cieszyłam się, jak w piosence znalazłam jakieś słówko, którego znałam, a teraz już mamy w ogóle całkiem inny świat do nauki angielskiego. Jak miałam gramatyki się nauczyć, to musiałam, wiecie, szukać po jakichś książkach, kserówkach, jakichś starych zadań z angielskiego, a teraz możemy sobie je zrobić sami. Zadań z gramatyki. A teraz możemy je sobie zrobić sami. To jest niesamowite. Pierwszą opcją do wykorzystania czatu GPT do nauki angielskiego, do nauki słownictwa jest naprawdę bardzo prosty sposób. Jeśli macie listę, musicie się nauczyć czy do szkoły, czy z jakichś tekstów, czy dla siebie chcecie się nauczyć listy słów, to najlepiej uczyć się takich słów w kontekście. Wiadomo, warto sobie wracać na przykład do tych materiałów, z których mieliście to słówko i przeczytać sobie te zdania, ale też możemy napisać, poprosić chat GPT, żeby stworzył nam krótki tekst z tymi słówkami. Jeśli ten tekst, wiadomo, to troszeczkę trwa, żeby wypisać w każde słówko albo w liście, albo wziąć je w cudzysłowie, ale to naprawdę działa. Jeśli chat GPT wygeneruje nam tekst, oczywiście też trzeba tak wykombinować, żeby to słówko było akurat w takim jej formie, jak się uczycie. Jeśli się uczycie przymiotnika, to wiecie, chat GPT może Wam zrobić z ingiem na przykład czasownik w czasie continuous, albo jeśli właśnie chcecie rzeczownika, a on Wam zrobi to słówko w czasowniku, więc trzeba tak wykombinować, żeby on nam akurat dał te słówka w takim znaczeniu, jakie my chcemy. Ale jak już wykombinujemy, no to chat GPT wygeneruje nam tekst. Jeśli on jest za trudny, bo zauważyłam, że chat GPT to pierwsze teksty zawsze generuje takie z trudnymi słowami, dosyć zaawansowane. Jeśli Wy na przykład nie jesteście jeszcze na tym poziomie angielskiego, no to możecie powiedzieć, czy możesz uprościć ten tekst, możesz go napisać w prostszym języku. I wygeneruje Wam taki tekst, Wy możecie sobie go wydrukować, albo po prostu wystarczy poczytać parę razy I wtedy spróbować zrozumieć te słowa w tym tekście. Możecie się poprosić go, czy możesz mi wygenerować inny tekst z tymi słowami i wtedy w innym kontekście będziecie mieli te słowa. I jak wrócicie 2-3 razy do takiego tekstu, przeczytacie go sobie, wiadomo, zastanawiając się i analizując te słówka, którego macie się akurat nauczyć, to o wiele szybciej Wam pójdzie nauka niż po prostu zapamiętywanie tak w limbo takim tych słów jeden po drugim. Więc teksty, kreowanie tekstów z tymi słowami. Oczywiście Wy możecie sami sobie napisać taki tekst, ale to o wiele więcej czasu zajmie niż po prostu poproszenie czatu, żeby taki tekst wygenerował. No i ten czat jest w stanie wygenerować miliard takich tekstów, więc za każdym razem możecie mieć inny i możecie w innym kontekście po prostu napotkać to słowo, którego się uczycie. Chat GPT też może pomóc nam w wymowie. I to jest troszeczkę trudniejsze, bo tam są dwa kroki do zrobienia. I uwaga, tutaj dla mojej uczennicy jednej, która wpadła na ten pomysł i ja się zakochałam w tym pomyśle, więc to nie jest mój pomysł kompletnie, ale mojej uczennicy. Ale jest genialny, dlatego Wam powiem. Albo uczycie się jakichś słów, jakiejś na przykład wymowy konkretnych słów, możecie się uczyć, albo wymowy jakiegoś słów z jakimś dźwiękiem. No i możecie, po pierwsze, jeśli uczycie się jakiegoś dźwięku konkretnego, możecie napisać do tej sztucznej inteligencji, że prosicie o wygenerowanie krótkiego tekstu albo dłuższego ze słowami z dźwiękiem, no i tutaj musicie wpisać ten dźwięk. No i on Wam generuje, Wy możecie sobie to wydrukować, czy na Worda wkleić, żebyście sobie zaznaczyli na przykład te słówka. Ja jeszcze dodatkowo z moimi uczennicami, jak ćwiczyłam tak, to ja ten tekst kopiowałam na stronę, która renderowała ten tekst na zapis fonetyczny i zaznaczałyśmy dokładnie te dźwięki, na których się skupiamy. I one sobie wtedy to ćwiczyły, moi uczniowie, to nie były <laughs> tylko dziewczyny. I to jest jedna sprawa. Drugim krokiem, no bo wiadomo, z samego jakby słowa nie macie wymowy. Są takie strony, które mają text to speech i możecie sobie wybrać speakera, czy amerykańskiego, czy brytyjskiego, czy australijskiego, czy jakiegokolwiek innego, żeby Wam przeczytał ten tekst. Jest jeden haczyk. Te strony za darmo działają tylko na 5 minut, więc najlepiej sobie po prostu nagrać ekran albo nagrać to, jak ten speaker mówi, a później po prostu mieć to nagranie i samemu ćwiczyć razem z tym speakerem. Możecie wybrać takiego speakera oczywiście, który Wam najbardziej odpowiada. I to jest mega fajny pomysł.
The diligent clerk decided to serve her clients with utmost care. She had the nerve to merge her skills and knowledge to create a thriving business.
I to był pomysł właśnie mojej uczennicy, żeby najpierw czatowi GPT, chat GPT poprosić o wygenerowanie takiego tekstu, a później nagrać właśnie to na text to speech i wtedy móc sobie ćwiczyć. Możecie też zrobić, jeśli macie na przykład listę słów, ja sobie taką często robię, że na przykład znajdę słówko, które no nie idzie mi w parze i zawsze go źle wypowiem, albo takie słówko, którego się nauczyłam jeszcze w podstawówce źle, bo nauczyciele źle uczyli wymowy wtedy, nie uczyli w ogóle wymowy i dalej mam tą zaleciałość na przykład ze starych czasów, sobie spisuję na listę, później tą listę wrzucam do czatu GPT i mówię, czy możesz mi napisać krótki tekst z tymi słowami i wtedy ja już jestem na takim poziomie języka, że ja już nie muszę sobie zrobić tego text to speech, ale wtedy mam te słówka jakby w tekście, w kontekście i jestem w stanie je naturalnie powtarzać. Oczywiście możemy powtarzać te słówka pojedynczo, po prostu na przykład ze słownikiem czy z Google, on też tam słucha, wymawia te słowa, ale po pierwsze to jest troszkę nienaturalne, a po drugie nigdy nie używamy pojedynczo słów, używamy je w kontekście, więc warto się od razu tej wymowy uczyć z kontekstu w jakichś łatwiejszych słowach. Więc to są dwa moje pomysły na naukę wymowy z czatem GPT. Myślę, że też takim najłatwiejszym sposobem na uczenie się języka na jakimkolwiek poziomie jest dialog z czatem. Po prostu pisać dialog. On Wam będzie odpowiadał i możecie mu napisać, uczę się angielskiego, czy możemy przeprowadzić dialog na poziomie jakimś tam, jakimś tam. I po prostu możecie sobie pisać z nim, on będzie Wam odpowiadał, wy mu odpowiadacie i on, wiecie, on zawsze ma czas. On będzie Wam od razu odpowiadał, nie musicie czekać na tą odpowiedź. Oczywiście nie zatracajcie się w tym czacie, to nie jest realna osoba, ale for the sake of studying możecie po prostu wysyłać mu różne wiadomości i tak po prostu ćwiczyć jakiś naturalny dialog z nim i uczyć się od niego, bo po prostu wszystko będzie w angielskim. To jest szczególnie ważne dla osób na niskich poziomach angielskiego. Uważam, że na B2, C1, C2 nikomu się nie będzie chciało prowadzić bezproduktywnego dialogu, po prostu żeby prowadzić dialog z kimś, z czatem, ale na poziomach od A0 do A2, jeśli na przykład, może do B1 nawet, jeśli na przykład macie takie coś, że się wstydzicie do kogokolwiek zagadać, cokolwiek napisać po angielsku, z kimkolwiek rozmawiać, no to to jest jakaś sprawa, no bo to nie jest realna osoba, to jest czat, czy sztuczna inteligencja, on Was nie będzie oceniał, więc jest taki ten aspekt tego wstydu, tego krępowania się odchodzi i po prostu możecie prowadzić czat z nim. Możecie napisać na przykład, chciałabym porozmawiać z Tobą o jakimś czymś tam, na przykład czym się interesujecie i na przykład proszę odpowiadaj mi w łatwy sposób. Albo jak coś Wam napiszę, nie zrozumiecie tego, to nie dodawajcie tego do translatora, tylko napiszcie, czy możesz mi to wytłumaczyć łatwiejszymi słowami.
I wtedy, oczywiście wszystko po angielsku musicie pisać, i wtedy macie fajny czat, po prostu głowa bardzo tak działa. To jest, myślę, że bardzo fajny sposób, szczególnie właśnie dla tych osób na niskim poziomie języka, niższym poziomie języka. Oczywiście czatu GPT można też używać, żeby zapytać o rady, jak uczyć się na przykład wymowy, jak uczyć się gramatyki, jak uczyć się nowego słownictwa w języku angielskim. No i on Wam tam wygeneruje taką listę, ale to chyba nic nie jest odkrywczego, to tak po prostu dla Waszej wiedzy. Jeśli chcecie, może jeśli nie wpadliście jeszcze na jakiś pomysł, to Wam podsunie jakiś pomysł sam chat GPT. No ale on wygeneruje to, co jest już ogólnodostępne na internecie. Ale też jakiś sposób jest. Jeśli uczycie się gramatyki, to też jest sposób na chat GPT. I znowu napisanie do niego: proszę, wygeneruj mi krótką historię z takim i takim czasem, albo z taką i taką strukturą gramatyczną. I wtedy, na przykład jak jest za krótka ta historia, bo on lubi generować takie 3 zdania albo 5, no to czy mógłbyś zrobić tą historię dłuższą, albo na przykład czy mógłbyś użyć łatwiejszych słów, ale nadal zatrzymując tą gramatykę. I wtedy po prostu macie całą gramatykę w kontekście od razu. To już nie są zadania, tylko w kontekście gramatykę macie i możecie sobie czytać te zdania, tą historyjkę, w międzyczasie świadomie zwracając uwagę na tą strukturę gramatyczną, której się uczycie i po prostu sobie ją analizując w głowie. I zawsze jak jakiegoś słówka nie rozumiecie, możecie mu napisać, a czy możesz mi wytłumaczyć, co to znaczy i to słówko, i będziecie też nie mieli bezpośredniej translacji, tylko będziecie musieli po angielsku pomyśleć, a to pomyśleć właśnie z definicji tego słowa skorzystać od czatu GPT. Więc myślę, że to też jest bardzo fajna opcja. Teraz tak mi przyszło na myśl, że możecie także z gramatyki poprosić go o wygenerowanie zadań w czasie, na przykład z czasem past simple na poziomie B1 i na przykład 10 zadań i później sobie Wy je napiszecie i możecie powiedzieć, czy możesz mi wygenerować odpowiedzi do tego, poprawne odpowiedzi, i ta sztuczna inteligencja powinna wygenerować poprawne odpowiedzi. Wiadomo, to może nie być w 100%, no w 100% prawdą, nie wiadomo na ile ufać temu czatowi, prawda? Ale myślę, że to też jest dobry pomysł, żeby tak się uczyć, powtarzać sobie gramatykę. Wracając do słów i też do gramatyki, to oczywiście możecie go prosić o wygenerowanie na przykład pojedynczych zdań z danym słowem, pojedynczych takich powiedzonek albo pojedynczych cytatów z jakimś słowem, bądź ze strukturą gramatyczną. Zamiast całej historyjki możecie mieć na przykład pojedyncze zdania i to też będzie bardzo fajnie działało po prostu na Wasze rozumienie danej struktury gramatycznej albo danego słowa w kontekście, co jest najważniejsze. Właśnie ten kontekst jest najważniejszy do nauczenia się takiego płynnego mówienia po angielsku i płynnego używania i struktur gramatycznych, i wyrazów. I ostatnim z moich pomysłów na użycie czatu GPT, pewnie będę miała jeszcze w przyszłości więcej, na razie mam tyle, to jest Poproszenie czatu GPT o wygenerowanie słowa, którego zapomnieliście. Ja ostatnio zapomniałam, możecie się śmiać, ale moja głowa była pusta, zapomniałam, jak jest repertuar w kinie po angielsku. Wiedziałam, że to nie jest repertoire, bo to znaczy coś innego, to nigdy nie będzie w kinie, więc napisałam do czatu GPT: hej, jak się nazywa lista filmów w kinie, która jest wyświetlana w kinie? No i on mi odpisał właśnie, jak to się nazywa. I uważam, że zamiast tego szukać w Google, który może właśnie niekoniecznie od razu załapać, bo może pokazać nam na przykład jakiś tytuł filmu czy coś takiego z takim słówkiem, może nie załapać, no to chat GPT raczej załapie, o co chodzi. Jak po prostu nie wiecie, jak zamiast przetłumaczyć w translatorze, bo na przykład translator też nie chce Wam przetłumaczyć tego słowa na to dokładnie, które szukacie, jeśli to są jakieś takie konkretne słowa, no to można właśnie użyć czatu GPT, żeby nam powiedział właśnie, jak się nazywa takie słowo, bo wiadomo, w słowniku, jeśli nie wiecie, to nie wpiszecie, a w translatorze możecie wpisać, ale repertuar najprawdopodobniej przetłumaczy Wam na repertoire i to jest, i that's it, a nam o to nie chodzi po prostu. Więc właśnie szukanie słów, których chcecie się nauczyć. I teraz jeszcze wpadłam, zobaczymy, czy to działa. Możecie też poprosić o na przykład, żeby chat GPT napisał Wam, w jakich piosenkach mojego ulubionego artysty jest dane słowo. I na przykład jak się uczycie jakiegoś słowa, to w jakich piosenkach możesz mi napisać listę piosenek, w których dany artysta użył takiego słowa. I wtedy chat GPT Wam ją renderuje, generuje <laughs> i wtedy możecie po prostu sobie słuchać tej piosenki i zwracać uwagę na to słowo. Od razu mówię Wam, od razu jak w kontekście poznacie takie słowo, albo sobie nagle połączycie to słowo z piosenką, którą znacie od lat, którą uwielbiacie od lat, od razu się zapamięta. To jest niesamowite, jak kontekst daje nam możliwość zapamiętywania w niesamowicie szybki sposób wszystkiego. Więc pamiętajcie, chat GPT bardzo dużo nam daje kontekstu i możliwości do kreowania kontekstu wokół tego, czego się uczymy. Czy to jest gramatyka, czy to jest wymowa, czy to jest właśnie słownictwo. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Wam się ten film, zapraszam do dawania łapek w górę, pozostawienia komentarzy. Może macie inne jeszcze sposoby na użycie czatu GPT do uczenia się języka. Albo może jakieś śmieszne przykłady, bo ja na przykład miałam śmieszne przykłady. Napisałam raz czatowi GPT, żeby mi wygenerował zdania z conditionalem 3, a on mi wygenerował 3 zdania w jakimkolwiek conditionalu. I się nie dogadaliśmy troszkę, więc musiałam tam pozmieniać Jak napisać to, żeby on zrozumiał to, jak ja chcę, żeby on to zrozumiał. Więc to są też takie śmieszne rzeczy. Ale jak Wam się coś takiego przytrafiło, to dajcie mi znać, z chęcią poczytam. No i także poczytam Waszych i inni pewnie też będą chcieli, jeśli macie jakieś inne pomysły, to inni też pewnie będą chcieli poczytać, jak można jeszcze użyć czatu GPT właśnie na swoją korzyść i użyć tego, co nas przeraża, ta sztuczna inteligencja, żeby się jednak troszeczkę pouczyć angielskiego bądź innych języków. Jeśli jesteście zainteresowani innymi filmami na moim kanale, zapraszam do subskrypcji. Robimy analizy piosenek, robimy troszeczkę wymowy tutaj, na moich social mediach jest więcej wymowy, robimy różne fajne rzeczy. Aha, piszemy teksty, przygotowujemy się do różnych egzaminów językowych, więc zapraszam, bo naprawdę jest co oglądać. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że spędziliście ten czas ze mną. Trzymajcie się ciepło. Cześć!